Witam serdecznie, moi kochani, z tej strony Chrome Midas i w nowym roku 2023, kiedy już wróciłem do studia, można powiedzieć, zaczynamy nowy etap zapachowy. Także dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów o paczuszce od Michała Conneryfana, którego już zapewne doskonale znacie z mojego kanału, którego też zapachy pojawiały się i dokonaliśmy ostatnio perfumowej wymianki. Ja wysłałem jemu kilka próbeczek, on przysłał również mi, no i powiem szczerze, że są to naprawdę wspaniałe zapachy. Chciałem wam pokazać, jak to się prezentuje. Jest ich oczywiście całkiem, całkiem sporo. Są to takie malutkie fioleczki, ale tak na dobrą sprawę powiem wam, że wystarczająco są tutaj zapachy, które chciałem już dość dawno poznać. Między innymi zachwalany 4711 to jest zapach taki koloński, lekko vintage'owy, fryzjerski. Myślę, że doskonale sprawdzi się na zbliżające się ciepłe dni przede wszystkim. Mamy również zapach wycofany, który zrobił na mnie duże wrażenie, bo jest to zapach z grapefruitem, z czarną porzeczką, ISL In Love Again. Bardzo, bardzo ciekawe pachnidło. Mamy również En Passant, czyli to jest zapach dedykowany fanom bzu przede wszystkim. Myślę, że jest to jeden z najbardziej autentycznych bzów, jakie kiedykolwiek było mi dane poznać, powąchać, także zrobił na mnie ogromne wrażenie i przede wszystkim tym będę zajmował się w pierwszej kolejności. Oprócz tego mamy również zapach, który też mi się bardzo spodobał, Cassis un Folie. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, pewnie źle, ale myślę, że jest ciekawy, godny omówienia. Mamy również Aurore Nomade, a taki. To wszystko jest nisza, przynajmniej w większości, no oprócz ISL tak naprawdę i tego kolońskiego. Mamy również Aedes de Venustas. Tutaj też myślę, że wymowa jest różna, różnie to wymawiane jest, różnie interpretowane. Widziałem, że youtuberzy tak naprawdę wymawiają to zupełnie, zupełnie inaczej. Niektórzy wymawiają Aede Venusta, niektórzy właśnie Aede de Venustas. No nie wiem, szczerze mówiąc, jak powinienem to czytać. No i na sam koniec zapach, który też bardzo mi się spodobał, Beaufort London. To jest taki czarny flakonik, a zapach nazywa się Lignum Vitae, czyli po łacinie drzewo życia, chociaż to się chyba czyta Lignum Vitae.
Zdaje się, nie wiem, poprawcie mnie, jeśli się mylę. Tak czy inaczej mam tutaj wspaniałe zapachy. Gdzieś jeszcze mam Byredo Pulp, zdaje się, to też jest bardzo ciekawa kompozycja z figą, bardzo soczysty, dosyć słodki, na pewno imponujący. Myślę, że ten Byredo także trzeba będzie tutaj na kanale omówić, bo bardzo mi się spodobał. Także z tego miejsca to jest taki filmik, można powiedzieć, zapowiedź tego, co na kanale będzie się systematycznie pojawiać. No i również bardzo chciałbym podziękować Michałowi za to, że znalazł czas, znalazł chęci na to, abyśmy mogli się wymienić, abym mógł poznać wspaniałe zapachy, które, no nie ma co ukrywać, dostałem od pasjonata na przetestowanie. Niby malutka pojemność, ale tak naprawdę wystarczająco, bo też nie ma co ukrywać, są to zapachy też charakterystyczne, nie najłatwiejsze, myślę, że już dla takiego raczej zaprawionego nosa. Być może przeciętnemu zjadaczowi chleba, jakkolwiek drastycznie by to nie brzmiało, te zapachy jakoś bardzo się nie spodobają, bo są one trójwymiarowe, głębokie, one są tak faktycznie z duszą, więc myślę, że trzeba no wznieść się na wyżyny jakiejś tam artystycznej emocji, żeby spróbować scharakteryzować, opisać je jak najdokładniej. Ja oczywiście będę się starał, będę robił wszystko, co w mojej mocy. Mam nadzieję, że chociaż w jakiejś tam drobnej części to wszystko się uda, więc jeszcze raz ogromnie bardzo Ci dziękuję, Michale, za to, że podesłałeś mi te piękne zapachy, no i mam nadzieję, że taka zapowiedź też Wam się spodoba. Te zapachy oczywiście na moim kanale będę omawiał wszystkie, więc bądźcie czujni i czekajcie na nowe produkcje. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej.